Witam w naszej dzisiejszej analizie materiałów. Tym razem pochylamy się nad nagraniem z YouTube. Stawia ono bardzo bezpośrednie pytanie, no dla wielu niezwykle istotne. Czy osoba, która wpadła w uzależnienie od alkoholu, może kiedykolwiek wrócić do picia w sposób, no wiesz, kontrolowany? Mamy przed sobą zapis rozmowy, która no, nie tylko rozkłada na czynniki pierwsze etapy wchodzenia w nałóg, ale też dzieli się obserwacjami dotyczącymi prób odzyskania kontroli. Naszym zadaniem jest wydobycie esencji z tego materiału.
Rzeczywiście to pytanie dotyka sedna problemu dla ogromnej liczby osób samych uzależnionych, ale też ich rodzin, przyjaciół, no, współpracowników. Materiał, który analizujemy, proponuje pewien model rozwoju uzależnienia, ale co ważniejsze, konfrontuje go z realnymi historiami i doświadczeniami osób, które próbowały wrócić do tak zwanego normalnego picia po okresie abstynencji. Autor nagrania opiera swoje wnioski na własnych doświadczeniach i, jak twierdzi, licznych rozmowach. Zobaczmy, co z tego wynika.
Dobrze, wejdźmy w to głębiej. Autor nagrania kreśli taką, powiedzmy, ścieżkę do uzależnienia. Dzieli ją na cztery główne etapy, plus piąty, który jest już bardziej konsekwencją niż etapem rozwoju.
Mhm. Tak.
Pierwszy krok na tej drodze to picie bardzo sporadyczne, niemal symboliczne. W materiale pada przykład osoby, która sięga po alkohol dosłownie 3-4 razy w roku. Urodziny, Sylwester.
I bez zamiaru upicia się?
Właśnie. Albo ten klasyczny imprezowy kierowca, który prawie w ogóle nie pije. Źródło wskazuje, że dla niektórych ludzi alkohol po prostu nie jest jakoś specjalnie atrakcyjny.
Mhm. I zostają na tym etapie całe życie.
Dokładnie.
Ale potem przychodzi etap drugi, w materiale określony jako aktywne poszukiwanie okazji do picia. I to jest ciekawe, bo te okazje zaczynają się mnożyć. Już nie tylko Sylwester, ale każdy weekend staje się pretekstem, słynne piątek piątunio.
Tak, tak.
Do tego dochodzą urodziny, imieniny, święta, majówki, wakacje, dobra pogoda. Nawet jak słyszymy mniej oczywiste okazje jak bierzmowania.
Aż tak?
Autor przytacza szacunki, że w Polsce może być nawet ponad 9 milionów osób w tej właśnie fazie. To powiedzmy jeszcze nie jest choroba alkoholowa w sensie klinicznym, ale tak, to już jest strefa bardzo wysokiego ryzyka.
Ale już ryzyko.
I tu fascynujące jest to, co podkreśla materiał, jak bardzo płynna i często niezauważalna jest granica między tym etapem a następnym. Łatwo ją przeoczyć, żyjąc w przekonaniu, że przecież wszyscy tak robią.
No właśnie. Ta płynność prowadzi nas do etapu trzeciego. Twórca nagrania określa go już jako uzależnienie. Co istotne, często jest to uzależnienie takie, no, ukryte, niewidoczne dla otoczenia, a nawet dla samej osoby pijącej.
Dzieje się tak, bo brakuje jeszcze tych, wiesz, spektakularnych strat, utraty pracy, rozpadu rodziny, problemów finansowych.
Ale pojawiają się inne sygnały.
Tak, w materiale wymieniane są tak zwane urwane filmy, czyli po prostu luki w pamięci po wypiciu.
Mhm.
A także kace moralne, silne poczucie wstydu, winy następnego dnia. Jednak autor nagrania kładzie szczególny nacisk na jeden według niego kluczowy objaw diagnostyczny na tym etapie. Magazynowanie alkoholu.
To jest bardzo ciekawy wskaźnik, mniej jakby intuicyjny niż te wspomniane urwane filmy.
Tak, chodzi o całe spektrum zachowań. Picie przed imprezą, żeby, no wiesz, złapać nastrój.
Takie rozgrzanie się.
Właśnie. Upewnianie się, że w domu zawsze jest zapas alkoholu. Nerwowe planowanie zakupów, żeby przypadkiem nie zabrakło. Źródło podaje obrazowy przykład sprawdzania godzin otwarcia sklepu na następny dzień, by mieć pewność, że będzie można dokupić alkohol.
Planowanie logistyczne.
Dokładnie. Co ważne, ten trzeci etap może trwać latami. Autor wspomina nawet o 10-15 lat. Szczególnie jeśli dana osoba dobrze funkcjonuje społecznie i zawodowo.
Prowadzi firmę, ma dobrą pracę.
Tak, pozornie wszystko jest w porządku, ta fasada sukcesu skutecznie maskuje narastający problem.
I ta fasada często utrzymuje się dzięki otoczeniu, prawda? Materiał wspomina o adaptacji bliskich.
Tak, autor nazywa to wprost współuzależnieniem. Może nie w takim klinicznym, terapeutycznym sensie, ale jako opis zjawiska, gdzie rodzina i bliscy nieświadomie zaczynają dostosowywać swoje życie do chaosu wprowadzanego przez osobę pijącą, niejako umożliwiając jej trwanie w nałogu. To prowadzi nas do czwartego etapu, opisanego w materiale jako pojawienie się ciągów alkoholowych.
I tu ważna uwaga, ciąg to niekoniecznie picie non-stop przez miesiąc.
Właśnie, to ważne zastrzeżenie z źródła. Ciąg alkoholowy to niekoniecznie obrazek osoby pijącej bez przerwy przez tygodnie czy miesiące. Według autora ciągiem może być już powtarzające się, systematyczne picie weekendowe.
Na przykład od piątku wieczorem do niedzieli wieczorem, tydzień w tydzień.
Dokładnie. Na tym etapie zaczyna się też często ukrywanie picie w samotności, w garażu, wymyślanie pretekstów do wyjścia z domu, wizyty u znajomego, który zawsze coś ma.
Mhm. Konsekwencje stają się coraz bardziej widoczne i bolesne zdrowotne, zawodowe, rodzinne.
I wtedy, jak rozumiem, pojawia się ten piąty, finalny punkt, który w materiale jest przedstawiony jako taki dramatyczny rozjazd albo.
Dokładnie. Autor opisuje to jako moment krytyczny, wybór między życiem a śmiercią, chociaż często nieuświadomiony.
Jedna droga to podjęcie decyzji o leczeniu, zatrzymanie choroby i próba powrotu w górę, odzyskania kontroli nad własnym życiem.
A druga? Druga droga to dalsze pogrążanie się w nałogu, postępująca destrukcja we wszystkich sferach życia, która nieuchronnie prowadzi do przedwczesnej śmierci. Twórca nagrania z bólem przyznaje, że znał wiele osób, które niestety wybrały tę drugą ścieżkę mimo oferowanej pomocy. To pokazuje, jak potężną siłą jest uzależnienie.
To jest mocny obraz. Wróćmy więc do pytania, od którego zaczęliśmy i które jest tytułem tego nagrania. Czy po przejściu tych etapów, zwłaszcza trzeciego i czwartego, możliwy jest powrót do kontrolowanego picia? Jaka jest odpowiedź płynąca z tego materiału?
Odpowiedź jest absolutnie jednoznaczna i powtarzana w nagraniu wielokrotnie, niemal jak mantra. Nigdy.
Nigdy.
Nigdy. Autor, opierając się na swoich doświadczeniach i obserwacjach setek osób, twierdzi, że dla osoby, która przekroczyła próg uzależnienia, powrót do picia towarzyskiego kontrolowanego jest po prostu niemożliwy. Wyjaśnia to, odwołując się do biologicznych mechanizmów uzależnienia. Mówi o tym, że nawet niewielka ilość alkoholu, jedno piwo, kieliszek wina.
Nawet piwo bezalkoholowe, jak wspomina.
Tak, według niego nawet piwo bezalkoholowe ma potencjał, by reaktywować w mózgu stare ścieżki neuronalne związane z piciem. Można to sobie wyobrazić jak stare, dobrze wydeptane ścieżki w lesie.
Mózg automatycznie na nie wraca.
Właśnie. To wyzwala głód alkoholowy i uruchamia całą lawinę mechanizmów nałogowych, nad którymi osoba uzależniona traci kontrolę. To jest właśnie ta, jak to nazwałeś, biologiczna pułapka.
Czyli nawet jeśli ktoś po długiej przerwie spróbuje wypić tylko jedno piwo i wydaje mu się, że nic się nie stało, że ma kontrolę.
To właśnie jest według autora największa iluzja i pułapka. Materiał bardzo mocno przed tym ostrzega. Osoba może pomyśleć, minęło tyle lat, jestem silniejsze, terapeutka mówiła, że jest okej, wypiłam jedno i żyję, mam kontrolę.
No tak, brzmi logicznie na pierwszy rzut oka.
Ale zdaniem twórcy nagrania to jest początek końca. Po kilku dniach czy tygodniach pojawia się myśl o kolejnym kontrolowanym razie, potem kolejnym. Dawki i częstotliwość zaczynają stopniowo rosnąć, często w sposób, niezauważalny dla samej osoby pijącej.
Aż nagle orientuje się, że jest z powrotem w punkcie wyjścia albo, co gorsza.
Albo gorzej, w materiale padają naprawdę, wstrząsające przykłady, które mają ilustrować tę tezę.
Pamiętam ten o osobie, która nie piła przez 25 lat. To jest ćwierć wieku trzeźwości.
Niesamowite, prawda?
I po jednej próbie powrotu do picia, w ciągu zaledwie 3 miesięcy, trafiła z powrotem do ośrodka leczenia uzależnień, w stanie gorszym niż przed tymi 25 latami.
Podobne historie przytaczane są dla osób trzeźwych 15 czy 10 lat. To pokazuje, jak trwałe są te zmiany w mózgu, o których mówiłaś.
Czas abstynencji ich nie kasuje.
Dokładnie.
Autor wspomina też o głośnej publicznej wypowiedzi Patryka Vegi, który opisał dokładnie ten sam schemat u siebie. Po okresie trzeźwości zaczął od myślenia, że będzie pił kontrolowanie, tylko jedno wino do obiadu.
Też taki kontrolowany eksperyment.
W znacznie gorszym miejscu niż przed przerwą. Kluczowe spostrzeżenie, które wybija się z materiału, jest właśnie takie. Powrót do picia po okresie trzeźwości nie tylko cofa osobę uzależnioną do nałogu, ale niemal zawsze prowadzi ją do miejsca gorszego niż to, w którym była przed przerwaniem picia.
Gorszego? W jakim sensie?
W sensie szybszej utraty kontroli, głębszego upadku, większego cierpienia. Autor szacuje, opierając się na rozmowach z wieloma osobami, że ten proces powrotu do pełnoobjawowego nałogu od momentu pierwszego kontrolowanego kieliszka zajmuje zwykle nie więcej niż pół roku.
Pół roku. To bardzo szybko.
Bardzo. Co więcej, podkreśla coś bardzo ważnego. Ta przyjemność, euforia czy ulga, która mogła towarzyszyć piciu na wcześniejszych etapach, z tego jest głównie cierpienie, ból psychiczny i fizyczny, poczucie winy, czyli wszystko to, co było znane z zaawansowanego stadium nałogu.
Ta fajna strona picia.
Nigdy już nie jest tak samo fajnie jak kiedyś. To kolejny argument za tym, że powrót do tej normalności jest po prostu niemożliwy.
Dobrze, skoro materiał tak jednoznacznie zamyka drogę do kontrolowanego picia, to jaką w takim razie wskazuje drogę naprzód? Jak według tej perspektywy realnie wyjść z nałogu?
Droga jest jedna, ale wymaga ogromnego zaangażowania. Autor używa mocnego sformułowania. Trzeba zrobić wszystko, co w twojej mocy. To nie jest kwestia chodzenia na terapię raz w tygodniu i liczenia, że problem sam zniknie. Materiał podkreśla konieczność fundamentalnej zmiany stylu życia.
Czyli praca na pełen etat, można powiedzieć.
Tak, codzienna, konsekwentna praca nad sobą, nad trzeźwością. I nie chodzi tylko o niepicie.
Co to znaczy zrobić wszystko? Co konkretnie proponuje źródło?
Po pierwsze, zajrzenie w głąb siebie, zrozumienie mechanizmów choroby. Po drugie, uporządkowanie teraźniejszości. Autor używa tu bardzo obrazowego porównania do posprzątania własnej kuwety.
Czyli zajęcia się bieżącymi problemami, długami, relacjami, zdrowiem.
Dokładnie. Ale to nie wystarczy. Równie ważna jest praca z przeszłością, zrozumienie swoich emocji, przepracowanie trudnych doświadczeń, które mogły przyczynić się do rozwoju nałogu.
Mhm.
I jest jeszcze jeden element, który materiał bardzo mocno akcentuje jako absolutnie kluczowy.
Cele na przyszłość?
Dokładnie. Wyznaczenie sobie celów na przyszłość, zastanowienie się, kim chcę być, co chcę robić w życiu, teraz kiedy nie piję, jak chcę żyć, jakie chcę mieć pasje, zainteresowania, hobby. Według autora to właśnie ta wizja przyszłości, ten cel, nadaje sens trzeźwości i daje motywację do codziennej pracy.
Bez tego celu trzeźwość jest jak?
Jak mówi autor,
Jak jazda taksówką bez podania adresu, bez sensu i kierunku. Energia życiowa musi zostać w coś zainwestowana.
czyli nie wystarczy tylko przestać pić, trzeba zacząć żyć inaczej. Pełniej, to jest to przesłanie.
Takie jest przesłanie tego materiału. Konsekwentnie i bezkompromisowo promuje on całkowitą abstynencję jako jedyną realną i, co ważne, bezpieczną drogę dla osoby, która przekroczyła próg uzależnienia, czyli znalazła się w trzecim lub czwartym etapie tego opisanego modelu. Podkreślana jest przy tym absolutna konieczność zaakceptowania tego faktu, że ja, jako osoba uzależniona, już nigdy nie będę mógł czy mogła pić alkoholu w sposób kontrolowany.
To chyba trudna akceptacja.
Bardzo trudna. Ale bez tej akceptacji, jak sugeruje materiał, życie staje się nieustanną walką wewnętrzną, ciągłym sprawdzaniem, a może jednak tym razem się uda. Taka walka jest wykańczająca i zazwyczaj kończy się powrotem do picia.
A co z poczuciem własnej wartości? Wspomniałaś o tym. Wydaje się, że to też ważny element tej układanki.
Niezwykle ważne. Materiał mówi o potrzebie odbudowy poczucia własnej wartości, ale co ciekawe, kładzie nacisk na to, by starać się być wartościową osobą przede wszystkim dla siebie.
Nie dla innych, nie na pokaz.
Właśnie. Chodzi o budowanie wewnętrznego poczucia sensu, godności, szacunku do samego siebie. To właśnie to wewnętrzne poczucie wartości zbudowane na uczciwym życiu, na realizacji celów, na dbaniu o siebie, zdaje się być według tej perspektywy najtrwalszym fundamentem trzeźwości i satysfakcjonującego życia po wyjściu z nałogu.
Podsumujmy zatem kluczowe wnioski płynące z tego materiału, który przeanalizowaliśmy. Po pierwsze, ścieżka do uzależnienia często zaczyna się niewinnie, postępuje podstępnie, a granice łatwo przeoczyć.
Po drugie, dla osoby, która znalazła się na tych zaawansowanych etapach uzależnienia, trzecim lub czwartym według modelu przedstawionego w nagraniu, powrót do kontrolowanego picia jest, zdaniem autora, niemożliwą do zrealizowania iluzją.
Po trzecie, każda próba powrotu do picia nawet po wielu, wielu latach abstynencji ma według tego źródła prowadzić nieuchronnie z powrotem do nałogu, często w gorszej formie i z większym cierpieniem niż wcześniej.
Tak, ta biologia uzależnienia jest tu przedstawiona jako, nieubłagana.
I wreszcie po czwarte, jedyną skuteczną drogą do trwałej zmiany i odzyskania życia jest według analizowanego materiału całkowita, bezwarunkowa abstynencja, ale połączona z fundamentalną przebudową swojego życia. To wymaga codziennej pracy nad sobą, uporządkowania przeszłości i teraźniejszości, ale przede wszystkim wyznaczenia sobie nowych, wartościowych celów na przyszłość.
Na koniec myślę, że warto zatrzymać się nad jedną kwestią, która mocno wybrzmiewa z tego materiału. Autor kładzie ogromny nacisk na pracę wewnętrzną, na akceptację, ale też na odnalezienie wartości w sobie i zbudowanie satysfakcjonującego życia jako klucz do utrzymania trzeźwości.
To nasuwa pytanie, które wykracza poza sam temat uzależnienia. Co tak naprawdę dla każdej osoby indywidualnie oznacza to zbudowanie wartościowego życia dla siebie, o którym wspomina autor?
Jakie cele, jakie pasje?
Tak, jakie działania nadają naszemu życiu sens i wartość, niezależnie od tego, czy zmagamy się z nałogiem, czy nie. Wygląda na to, że odpowiedź na to pytanie jest według tego źródła fundamentem nie tylko trwałej trzeźwości, ale po prostu dobrego, spełnionego życia.